Tak naprawdę jesteśmy jedynym klubem w Polsce, który jeszcze nie ma mistrza Polski w CV. A tyle lat gramy w Ekstraklasie. My nie jesteśmy anonimową drużyną, my jesteśmy Pogonią Szczecin. A jeszcze nie mamy tego mistrza, a wydaje mi się, że to jest ten sezon. To jest sezon taki przełomowy.
W mieście są oczekiwania wielkie, wiara w to, że to jest ten moment. Ja też w to wierzę, tak?
Meskeum Klub. Tak się składa, że w Polsce takie kolory są związane z Pogonią Szczecin, której kibice też uważają Pogoń za coś więcej niż klub. My przyjechaliśmy do tego portowego miasta, by sprawdzić, jak to hasło wygląda w praktyce. Chcemy to zobaczyć z różnych perspektyw. Kapitana zespołu, prezesa klubu, wschodzącej gwiazdy, ale także osób, które z Pogonią są bardzo mocno związane emocjonalnie, ale niekoniecznie kontraktem. Zapraszamy na dzisiejszy reportaż. Zobaczcie, czym się żyje w Szczecinie po tym, jak Duma Miasta została liderem Ekstraklasy.
Chciałbym podkreślić jeden fakt, że kibice Pogoni są z nią na dobre i na złe. Jesteśmy jedynym klubem w Polsce, który przeszedł jakby całą drogę. B-klasa, A-klasa, czwarta liga. To kibice, w większości anonimowi, również związani ze Stowarzyszeniem Kibiców Pogoni Szczecin Portowcy, mieli znaczny wpływ na to, gdzie teraz jest Pogoń. Wiadomo, jest teraz prezes, są fajne transfery, jest wszystko super, ale kibice bardzo się utożsamiają z tą drużyną, tak? Z tym klubem, tak? Oni tym żyją. To nie jest tak, że przychodzi od soboty do soboty, tylko tym żyją cały tydzień. Wiadomo, tamten sezon był mega. Sezon wcześniej też. My co roku wierzymy, tak? Teraz jest... No czuć tą presję, czuć te ciśnienie, czuć te emocje, że może coś się uda. Tym bardziej, że ten start rundy, no to jest wymarzony. Bo Lech zrobił swoje, my zrobiliśmy swoje. Jest punkt przewagi, jest mecz z Lechem u siebie, później z Radomiakiem, a przede wszystkim są piłkarze, nie? Piłkarze, którzy mają świadomość tego miasta, tej historii, tych kibiców i oni z nami grają. I to jest też ważne, że oni wychodzą na boisko, oni wiedzą, że to jest Pogoń Szczecin. Wiedzą, że reprezentują ten klub, tych kibiców i oni za nas walczą, tak? My wspieramy ich na trybunach, bo tylko to możemy najlepiej. A oni na murawie robią swoją robotę i naprawdę na ten moment z mojej perspektywy jest super. To jest jeden taki klub, z którym utożsamia się każdy szczecinianin. W zasadzie w Polsce jak się zapyta, Każdego, nie wiem, mieszkańca, nie wiem, Rzeszowa, Krakowa, Warszawy, z czym ci się kojarzy Szczecin? No to jest Pogoń Szczecin albo Paprykarz, tak? Ja mogę powiedzieć z perspektywy lokalu, gdzie jak otwierałem ten lokal, to wiadomo, byli kibice, głównie to był lokal pogoniowy, tak? Bo ja jestem pogoniarzem od dziecka, tak? Mnie ojciec zabrał na mecz, jak byłem w wózku mały, nie ogarniałem i później tak w zasadzie od ponad 30 lat chodzę na Pogoń. I jak otwierałem ten lokal, no to byli też kibice Barcelony, przychodzą do tej pory Realu, Arsenalu, czy ludzie, którzy grają w lotki. I wszyscy utożsamiają się z tą Pogonią. Mimo tego, że kibicują Realowi, to przychodzą i rozmawiamy o tej Pogoni. Ludzie żyją na co dzień, przychodzą, grają mecz w lotki w tygodniu, rozmawiają o tym, co się wydarzyło w tamtym meczu Pogoni, co będzie dalej i jakby ta Pogoń jest obecna ciągle. To nie jest tak tylko, że mówię od weekendu do weekendu, tylko że ludzie cały czas tym żyją, tak? To my wymieniamy wiadomości, czy na WhatsAppie, czy na Messengerze, co jak, a ten Lech zagrał tak słabo, czy co z tą Legią, ale głównie to jest Pogoń, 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 tak? To mówię, to cały Szczecin, czy nawet kwestie jakby historyczne, tak? Gdzie kiedyś jak Pogoń była jeszcze w pierwszej lidze, to druga liga w zasadzie to była wtedy, bo pierwsza liga była ta najwyższa, no to na mecz przychodziło 18 tysięcy ludzi. Gdzie naprawdę w Szczecinie głód piłki był, jest ogromny, teraz wreszcie powstaje ten nowy stadion, no i co? 9 tysięcy biletów w jeden dzień, tak? Parę godzin poszło i nie było żadnej dyskusji i uważam, że jeżeli by był ten stadion skończony, to by cały był sprzedany.
Tych najważniejszych celów jest dużo więcej, bo to przede wszystkim sukces sportowy, przede wszystkim no nie wiem, wygląd tego wszystkiego, infrastruktura, no szereg takich celów mam, ale ten taki podstawowy to, żeby ta społeczność lokalna miała swój wielki sukces razem z nami, żebyśmy się wszyscy czuli jedną rodziną, jest no, naprawdę dla mnie bardzo ważne. Coś razem zrobiliśmy fajnego, no to wtedy jestem szczęśliwy, tak? To jest dla mnie... Ja wiem, że mnie kibice łapali już kilka razy na tym, że w takich trudnych momentach, jak tam przychodził Grocik, czy gdzieś mi gdzieś łezka, że było widać, że emocjonalnie do tego bardzo podchodzę, no ale tak jest, no. Ja się nie wstydzę tych emocji, bo uważam, że szczególnie no, to przyjście Kamila wtedy to był taki moment strasznie ważny dla nas, jako dla klubu i wzruszyłem się nie dlatego, że go zobaczyłem, bo przecież wcześniej z nim kontrakt podpisywałem i rozmawialiśmy długo, ale dlatego, że widziałem reakcję ludzi taką, że byli autentycznie szczęśliwi, że jesteśmy w nowym takim wydaniu, że tak powiem, tak? Proszę pamiętać, że Runjaić przyszedł, kiedy byliśmy w zupełnie koszmarnej sytuacji, tak? Wydawało się, że to już jest nie do utrzymania zespółu w Ekstraklasie i wtedy byliśmy sfokusowani na tym, żeby tą 1,5 punktu chyba musieliśmy zdobywać w każdym meczu średnio, znaczy oczywiście, żeby się utrzymać i szczęśliwi byliśmy, że się utrzymaliśmy tam nawet nie na takim złym miejscu.
Potem następny cel był, żeby się dostać do tej grupy już nie spadkowej, ale do tej, która walczyła o te pierwsze 5, 8, 1, 8 pozycje. Także chyba takiego momentu nie było. Każdym sukcesem się cieszyliśmy po drodze, tak? Granice są tam, gdzie ten, kto będzie prowadził ten klub, będzie potrafił stworzyć takie możliwości, żeby klub rósł do góry, że tak powiem. Nie ma granic. No, jeżeli uda się nam pozyskać na przykład inwestora, który będzie gotowy tutaj wyłożyć, nie wiem, 5 razy więcej środków finansowych, tak? Nie po to, żeby po prostu hurtem sprowadzać zawodników z zachodu, tylko żeby przeznaczyć je znowu, żeby spokojnie szkolić, tam szukać młodych chłopaków, oczywiście sprowadzać również bardzo doświadczonych i lepszych graczy, no to znowu przeskoczymy na zupełnie inną półkę. Teoretycznie, ale tylko teoretycznie <laughs> mówię, takich granic nie ma, natomiast no zobaczymy, czy tak się może stać, bo to znowu nie jest takie proste, to nawet gdyby był taki szaleniec, za przeproszeniem, który by był gotów przyjść z wielkimi pieniędzmi, no to wśród ludzi biznesu aż tak szalonych nie ma, bo on musi popatrzeć, do jakiej ligi trafia, tak? Bo będzie chciał jednak z tej ligi coś tam wyciągnąć, jakieś pieniądze, a tutaj jeżeli by miał wykładać nie wiadomo ile, a potem z praw telewizyjnych dostawać tak jak dostajemy dzisiaj, tam nie wiem, 15 czy 16 milionów złotych, no to w ogóle zero progresu, tylko będzie miał straty, no to też się nie zdecyduje. No to jest trudny temat, tak? Czujemy swoją siłę, obserwuję atmosferę w zespole, w klubie, w mieście. W mieście są oczekiwania wielkie, wiara w to, że to jest ten moment. Ja też w to wierzę, tak? Ale będę zawsze podkreślał, po pierwsze mamy jeszcze w tej chwili 12 spotkań, to jest bardzo dużo, to jest 36 punktów teoretycznie, tak? Po drugie, to jest tylko sport, mogą się różne rzeczy wydarzyć i przy najlepszych w naszych chęciach niekoniecznie musi się to udać, choć wierzę, że się uda, jeszcze raz to podkreślam, tak? Natomiast namawiam wszystkich na trochę chłodniejsze głowy i taki prawdziwe emocje, podniecenie tym, gdzie jesteśmy. Zostawmy sobie na 3-4 ostatnie kolejki, tak? To wtedy, jeśli do tego czasu utrzymamy tą pozycję, na której jesteśmy, to jestem przekonany, że te 3-4 ostatnie kolejki to nie wiem, jak przeżyjemy, tak?
Była to duma. Zdecydowanie pierwsze słowo to duma. No i taka myśl, że człowiek pracował wiele lat, odkąd rozpoczął swoją przygodę, żeby gdzieś taką funkcję w końcu otrzymać i cieszyłem się z tego, nie ma co ukrywać. Przyszedłem i stadion był gdzieś burzony, drużyna nie można powiedzieć, że była burzona, ale też była w trakcie takiej budowy i po prostu tak jak ten stadion, ona cały czas kwitnie, cały czas Się upiększa i oby tak było, żeby stadion został zamknięty, jeszcze trochę zostało. Także też życzyłbym sobie, żeby jeszcze drużyna też miała swoje rezerwy i jeszcze potrafiła rozkwitnąć. I ubolewamy, że ten stadion nie zostanie szybciej oddany do użytku, bo czuć to po prostu, że ta większa ilość miejsc byłaby konieczna w tym momencie, że nasi kibice chcieliby być większą ilością na spotkaniach. No nam też pewnie by to pomogło, bo my odczuwamy tą atmosferę, ten ich doping, czy to na meczach wyjazdowych, czy u siebie, mega nam pomaga i bez nich pewnie nie byłoby tak łatwo osiągać nam tych wyników. Tak, od czasu do czasu ktoś zaczepia, prosi o zdjęcie, prosi o autograf. Myślę, że ja mam wiele takich sytuacji, bo i jedno, i drugie dziecko odwożę do przedszkola, do szkoły, więc siłą rzeczy no są po prostu rodzice, co się tym interesują i te kontakty po prostu są.
Powiedz mi, czy ze swojego doświadczenia, bo wiele lat już pracujesz w Pogoni, widziałeś kiedykolwiek mocniejszy zespół Pogoni Szczecin?
Zupełnie szczerze mogę powiedzieć, że nie. I to zarówno jeżeli spojrzymy na jakość poszczególnych zawodników, ale i też szerokość, głębię kadry. Myślę, że nie, nawet nie myślę, że wiem, że to jest najmocniejszy zespół Pogoni.
A jak to jest z odbiorem kibiców? Czy kiedykolwiek to wsparcie było większe niż teraz, gdy naprawdę kibice czują możliwość sukcesu, układają specjalną przyśpiewkę na tę okoliczność?
Nie wydaje mi się. Myślę, że tutaj wszystko jest tak, jak było zawsze. Pogoń zawsze cieszyła się dużym wsparciem kibiców z regionu, kibiców z miasta. A trzeba spojrzeć, że Szczecin jest tak położony, że nie mamy w bliskiej odległości konkretnego rywala. Mówię tak, jak na przykład na Śląsku jest kilka zespołów obok siebie, i przez to też mamy bardzo silny region. Wiadomym jest to, że kiedy wyniki są nieco gorsze, to i frekwencja jest słabsza. Pogoń przeszła też przez ten proces odbudowy od czwartej ligi i siłą rzeczy zawsze jest tak, że w tych czasach taka frekwencja będzie niższa. Natomiast nie utożsamiałbym tego z tym, że wtedy wsparcie jest mniejsze. Po prostu można powiedzieć, że część kibiców budzi się teraz z uśpienia i wraca na to miejsce, gdzie byli zawsze sercem i duszą.
A wyczuwalne jest coś w szatni, bo ty też masz to wejście do szatni, wyczuwalne jest w szatni jakieś wzrastające napięcie, jakieś takie myśli, że to musi być ten sezon, bo jest naprawdę na to wielka szansa?
Napięcie jest wyczuwalne co czwartek albo co piątek, czyli kiedy zbliża się mecz i to jest rzecz zupełnie, zupełnie naturalna. A Nie chciałbym na to patrzeć w taki sposób, bo nie ma sensu się przegrzewać. My często za trenerem powtarzamy, że liczy się każdy najbliższy mecz i nie jest to w żaden sposób jakaś śpiewka, żeby odsuwać od siebie, powiedzmy, zbliżające się wyzwania. Wręcz przeciwnie, myślę, że drużyna jest świadoma tego, w jakim jest miejscu, jest świadoma tego, o co walczy. Natomiast za, mówiąc kolokwialnie, gadanie nikt jeszcze nikomu żadnej nagrody, czy mistrzostwa, czy innego tytułu nie przyznał. Także skupiamy się na robocie i od meczu do meczu.
A pokusisz się o wynik meczu Lech Poznań z Lechem Poznań?
Ale pytasz mnie teraz jako kibica, czy
W dowolnej formie.
w dowolnej formie? Ja mogę powiedzieć o tym, że bardzo chciałbym, żeby Pogoń Szczecin ten mecz wygrała i że ma wszystkie narzędzia do tego, żeby tak się stało. Oczywiście w futbolu mamy też trochę szczęścia, ale na koniec decydują umiejętności. Te Pogoń Szczecin ma nieprzeciętne, dlatego 3 punkty zostaną w Szczecinie po dobrym meczu. Po dobrym meczu myślę, że będzie 2-1 dla Pogoni Szczecin.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
I can say that not a lot, and Pogoń make a really good step, like with a huge respect, and from the first meet with the Pogoń people, I decided this is the right decision for me. With the team was amazing, really, because guys are really, really incredible, and they make me, for me, really, really good welcome. So from the first day, they give a like positive energy for me, and I feel that I'm the right place. And this is one of the most important thing to come to the new club. And I can say the atmosphere, what is in our teams, this is very, very specific, I can say, in a good way, because I think a lot of teams in the world cannot have like this atmosphere like now is in right now is like in Pogoń.
Myślę, że Szczecin żył podobnie jak żyje teraz Pogonią w przeszłości. To nie w takiej dalekiej przeszłości, bo 20 lat temu, kiedy klubem rządził turecki biznesmen Sabri Bekdas, to te nadzieje w Szczecinie były ogromne, były rozpalone do granic możliwości. Pogoń wówczas była liderem po rundzie jesiennej, zimowała na pierwszym miejscu i to rozpaliło ogromne nadzieje, ale równocześnie klub był w ogromnych tarapatach. Można powiedzieć, że wówczas w Szczecinie powstała taka efemeryda, która szybko urosła w siłę, ale po chwili, po kilku właściwie miesiącach radości boleśnie upadła i zakończyło się to tragicznie dla naszego klubu. Ja to pamiętam z perspektywy dziecka, bo miałem wówczas 9-10 lat, zaczynałem się interesować Pogonią, wchodzić w ten temat coraz bardziej, coraz bardziej go chłonąć.
No i te wszystkie historie, te wszystkie opowieści o tym, że za chwilę Pogoń będzie mistrzem, że będzie wielka, że będzie Liga Mistrzów na naszym stadionie, na stadionie, który za chwilę, tak rozumiałem, miał zostać rozbudowany, powstać może nowy. To wszystko wydawało mi się namacalne, bardzo bliskie, a tymczasem to moje wejście w świat kibicowania Pogoni, wchłonięcie się w ten temat zaczęło się bardzo boleśnie, bo zaledwie po 2 latach od wicemistrzostwa Polski w 2001 roku mieliśmy upadek pierwszy klubu i jak się okazało, nie ostatni, bo w 2007 jeszcze bardziej Pogoń upadła i musiała zacząć od czwartej ligi. Także odpowiadając na twoje pytanie, Szczecin żył 20 lat temu nadzieją na Mistrzostwo Polski, ale myślę, że teraz te nadzieje są bardziej, można powiedzieć, mają podstawy. Wtedy to były nadzieje trochę na słabych podstawach. Dzisiaj te podstawy klubu, ta pewność jutra jest zupełnie inna, bo wtedy nie byliśmy pewni, czy ten klub jeszcze jutro będzie istniał. Dzisiaj wiemy, że możemy spokojnie spać i myśleć o kolejnym meczu, a nie o tym, czy ten klub za pół roku nie zostanie zlikwidowany, czy nie upadnie. Dla miejscowej społeczności Pogoń to więcej niż klub, bo tu nie ma innego klubu w regionie. Pogoń jest jedynym dużym klubem piłkarskim w promieniu kilkuset kilometrów, że jest to spoiwo, które łączy mieszkańców. Szliśmy na miejsce, gdzie teraz siedzimy, przez Stare Miasto, opowiadałem Ci trochę o Starym Mieście. No, Szczecin jest miastem specyficznym. Nie mamy prawdziwego Starego Miasta, nie mamy jakiegoś dużego zakładu pracy. Kiedyś nim była stocznia. Stocznia była takim spoiwem, w którym pracowało kilka tysięcy mieszkańców, a jeszcze kolejne kilkadziesiąt tysięcy w zakładach powiązanych ze stocznią. Tego już nie ma. Myślę, że pozostała taką firmą, która od lat trwa i wciąż jest żywą firmą, jest właśnie Pogoń Szczecin i ona jest takim spoiwem, która łączy mieszkańców. Jest to oczywiście też forma lokalnego patriotyzmu. Informacja o zakończeniu współpracy klubu z grupą Azoty wywołała, myślę, w wielu ludziach, we mnie też, w wielu osobach sympatyzujących z Pogonią pewną obawę. Po pierwsze, byliśmy z grupą Azoty związani od kilku lat. Przeznaczane kwoty przez tą firmę, przez tą spółkę państwową to nie były kwoty kilkudziesięciu tysięcy złotych, czy nawet kilkuset, tylko to były miliony złotych. Grupa Azoty finansowała też często kontrakty piłkarzy Marcina Robaka, Patryka Małeckiego w przeszłości, Rafała Murawskiego, czyli takich piłkarzy, którzy stanowili w danym momencie o sile Pogoni jeszcze kilka lat temu. No i mieliśmy obawę, może nie taką jak wspominałem w czasach Sabriego Begdasa czy późniejszych Antoniego Ptaka, że ten klub może jutro przestać istnieć, ale jednak była obawa, że popadniemy w przeciętność, czy będzie to klub, który będzie znowu bił się co najwyżej o utrzymanie, może o środek tabeli, czy o to, żeby na przykład wejść do grupy mistrzowskiej i tylko w niej być. Ale po kilku miesiącach, kiedy ten klub paradoksalnie tracąc sponsora tytularnego i nie ma sponsora tytularnego do dziś, tak funkcjonujemy blisko 2 lat, funkcjonuje najlepiej, W XXI wieku, można powiedzieć, a jeśli nie w całej historii, jest najstabilniejszy w całej historii. I po czasie zrozumieliśmy, że utrata sponsora, który był mocno upolityczniony, na dłuższą metę może wyjść jednak na dobre. Klub ma dużo mniejszych partnerów, lokalnych partnerów, nie pomaga nam żadna spółka Skarbu Państwa, nie pomaga żaden duży zakład, nie jesteśmy uzależnieni od dużego podmiotu, tylko od wielu małych. Pogoń zrzesza lokalnych biznesmenów w takich klubach biznesowych, którzy są spotkania regularne, są to oczywiście mniejsze pieniądze, ale tworzymy taką rodzinę. Ja remis przyjmuję w ciemno, bo szanuję Lecha i uważam, że mimo tych problemów jest to bardzo mocna drużyna, może kadrowo nawet mocniejsza niż Pogoń. Pogoń jest na fali, gdybyśmy wygrali, to no, zapłoną nasze głowy, a czasami jest to niezdrowe, choć najważniejsze jest to, żeby w klubie te głowy były chłodne i nikt nie zdążył odlecieć, bo mistrzostwo lutego to jest nic, liczy się 22 maja.
Szczecin nie miał i Pogoń, nie mieliśmy nigdy szczęścia do właścicieli. Do właścicieli, do tam władz miasta, no bo najpierw był Begdas, miał się dogadać tam z Jurczykiem o tereny, zrobił tego wicemistrza Polski, ta liga jaka była, taka była, tak. Do tej pory nie wiemy, czy można było wyciągnąć tego mistrza Polski wtedy, czy nie. To był olbrzymi sukces, tak. Później jakby kolejne przejęcia właścicielskie, później był Les Gondor, tak. Gordon jakby no rozwalił tą Pogoń doszczętnie, tak. No ale to wszystko się rozbijało, te tereny całe na koronie stadionu, tak, bo oni chcieli, ci wszyscy właściciele chcieli postawić tam centrum handlowe, które by zarabiało na klub, żeby oni nie musieli dokładać ani grosza, tak. Po Gondorze no, później pojawił się Ptak, później jego pomysł na Pogoń brazylijską, tak? Później my zaczęliśmy jakby odbudowę tego czwartej ligi jako kibice, tak? Bo chcieliśmy mieć coś stałego. To nie był łatwy czas, tak? Bo ja osobiście chodziłem na mecze B-klasy, A-klasy i wspierałem tą Pogoń nową, tak? Bo jakby ta sytuacja, która miała miejsce z perspektywy Pogoni brazylijskiej, no to była jakby absurdalna, tak? To co się działo, tak? No i później jakby pojawił się pan Smolny, pan Kałużny, nastąpiło jakby przejęcie, no i krok po kroku jeździło się po województwie zachodniopomorskim na mecze do Barlinka, czy do Niechorza, czy do innych miejscowości, gdzie byliśmy naprawdę no, trochę atrakcją turystyczną, bo ze Szczecina potrafiło na wyjazd pojechać 2-3 tysiące ludzi, tak? To był też trudny okres czasu, ale mówię, to był okres czasu, który scementował środowisko. I jakby dlatego ta Pogoń, która jest teraz, to jest Pogoń zdrowa. No i jakby po tym czasie tułaczki w niższych ligach przyszedł ten taki przełomowy sezon w pierwszej lidze, gdzie pamiętam, jak dziś pojechałem na Arkę I na Arce właśnie Budka strzelił bramkę i bodajże Emil Noll, z tego co pamiętam. I wtedy przypieczętowaliśmy awans do tej ekstraklasy. No i jak później prezes Mroczek powiedział, że jak nie wie, co by było, gdyby w tym sezonie, gdybyśmy nie awansowali. Bo to był właśnie ostatni mecz, gdzie rzutem na taśmę Piast wyszedł z pierwszego miejsca, my z drugiego. Pamiętam, później wszyscy spotkaliśmy się na stadionie, świętowaliśmy do samego rana i to takie chwile zostają na zawsze w głowie, ale to jest, mówię, zasługa wielu osób, tego wszystkiego. I to, co my mamy teraz, tak mi się wydaje, w jakim my jesteśmy momencie i chciałbym, żeby ten moment ziścił się w maju, to jest nagroda dla tych wszystkich ludzi za ten trud cały, za te wszystkie lata. Tak naprawdę jesteśmy jedynym klubem w Polsce, który jeszcze nie ma mistrza Polski w CV, a tyle lat gramy w Ekstraklasie. My nie jesteśmy anonimową drużyną, my jesteśmy Pogonią Szczecin, a jeszcze nie mamy tego mistrza, a wydaje mi się, że to jest ten sezon. To jest sezon taki przełomowy. Bo to jest moja Pogoń. To jest nasza Pogoń, to jest, kurczę, jak miłość. To jest coś, co się, nie wiem, nabywa w genach. Nie wiem, dla mnie, ja mogę ze swojej strony powiedzieć, ja sobie nie wyobrażam życia bez Pogoni. Nie wyobrażam sobie nie pójścia na mecz, nie dopingowania drużyny. Przecież jak były te czasy pandemii, jak musieliśmy za płotu dopingować, bo stadiony były zamknięte czy cokolwiek. To jest jak jedna wielka rodzina, nie? Jak wszyscy się znamy z trybun, z jednego sektora, jedni siedzą na młynie, drudzy siedzą na prostej, ale wszyscy się znamy. Jeden drugiemu pomaga, jeden drugiego wspiera jak może. I razem wszyscy dążymy do jednego celu. No, dla mnie Pogoń jest dużo, dużo więcej niż tylko zwykły klub, tak? To jest to, co jest w moim sercu, no i zawsze pozostanie.
Wiara jest w nas!